Dzisiaj pojedynek firm ze sprzętem. Ja reprezentuję Razera.
A ja reprezentuję SteelSeries! SteelSeries górą!
Razer górą i zobaczymy, która firma wygra, która firma jest lepsza. Sprawdźmy to.
No i oczywiście wygrywa ten, kto zrobi więcej fragów w dzisiejszym odcinku.
Przegrany robi hardkorowy challenge.
A challenge to walenie śmietany na łeb.
Ale takiej soczystej porcji.
Ja nie chcę przegrać, tym bardziej, że mnie chamie oszukałeś ostatnio. Jeden punkcik dla SteelSeries.
Padłem! Dobra.
Nice!
Podnieś, podnieś.
Nie! Przez ciebie patrz, jak ja wyglądam.
Wyglądasz jak debil, no.
Ale już mi powoli odrasta.
<laughs>
Dobra, masz drugie życie, bocie, ode mnie.
No i fajnie, że mnie odrodziłeś, żeby mnie zabili chyba drugi raz.
Hehe.
Dojeżdża mnie, czy co? Co tu się dzieje?
Leży jeden.
Ja dzisiaj nic nie zabiję, widzowie, gówno mam, leczyć się muszę.
Drugi leży, let's go! 4 punkty dla SteelSeries, to jest kozacki sprzęcik.
No nie! Dla wszystkich fanów Razera lecę dojeżdżać! Nie, do dupy, ja nic nie mam, nie?
12 seconds later.
Mam gościa! Coś jednak mam.
Hehe. 20 biało, nie! Nie, 0 ma.
No dobij go! No nie da się, kurde! W końcu! Co to jest? Za warzywo.
Goście przed nami na horyzoncie.
Przed nami! Dobra, ja go niszczę już teraz, w aucie!
Obijasz, a ja dobijam.
Tym razem dzisiaj nie uda. O, go skolapsowałem, jestem kotem.
Laser!
A, dwóch, moi!
No chamstwo! Nie, no dobra, to widzowie było chamstwo największe.
Nadrabiamy! W ogóle ta klawiaturka, którą sobie ogarnąłem z Razera, jest około 2 razy większa.
A ja na szczęście mam sprzęt, na którym i tak gram na co dzień.
O, ale to masz wyzwanie naprawdę, ło, a i tak przewalisz.
Najgorsza ta śmietana, ja jej nie chcę mieć na twarzy.
No, bo to wygląda podejrzanie, taka śmietana na twarzy. Wstyd! A ja go dobiję.
O, podpalane! Sugar Piroman. Kto ma lepszego aima?
No nie!
Nice! Nice!
Po co ja go goniłem?
Let's go!
O, mój!
Nie! Leży!
No nie, dobiłeś.
Już mi chciał ukraść.
Ty dobiłeś.
Będziesz miał śmietanę na ryju i tyle. Tym razem nie oszukasz, bo jesteśmy w lobby jednym.
Laser! Ktoś go zabił za wupy, mi słucham.
Skillofa go! Leżysz, chamie!
O, trafiony, ale nie zatopiony! Bój! A! <laughs> Dzięki, uratowałeś mnie, jeszcze powaliłem!
Nie! No nie, co on mi tak ucieka?
Ja zabiłem! Let's go! Razer górą zaraz wyjdzie na prowadzenie. Tylko tego zabiję.
Co to jest? Nie! On ma 1 HP. Powaliłem. Ha! Proszę, podnieś.
Zabity!
No w dupie mnie ma! Co to? Ja go podniosłem!
Ja cię nie podnoszę, ja muszę wyjść na prowadzenie, chamie, i będziesz miał śmietanę na ryju.
No walić tego chama!
<laughs> A ja mam go w dupie, let's go!
I tak przegrasz, bocie.
Ale mam aima, 3 strzały, 3 trafione!
Musisz ich zabić, żeby wygrać.
Szybkie info dla was. Od dzisiaj aż do końca wakacji w każdy wtorek i każdy piątek będzie się pojawiał film o godzinie 12. Nastawcie sobie budziki, żeby żadnego filmu nie przegapić.
Ale emocje.
Aaaa! <laughs> Ile mam fragów? Statystyki meczu? Jak zero. <laughs> Głupia gra.
Zero! Nie, ale tak serio to chyba dostałeś.
No to dawaj śmietany na ryj!
Dobra. Tyle wystarczy. Dobra, widzowie, kod zjednoczeni! <laughs> Nie, tylko nie to.
A więc w pierwszej rundzie Razer zdeklasował SteelSeries jakieś tam.
Ale to było oszukane, więc lecimy z drugą rundą i zemścimy się za tą śmietanę. SteelSeries, nie możesz mnie zawieść.
A wy napiszcie w komentarzu, czy jesteście Team Razer, czy Team SteelSeries. Co, ty już dojeżdżasz?
Rybo, zdychaj! Dead! Za tą śmietanę to ja się wkurzyłem.
O nie! Dobra. No i wchodzi ci do boksa.
Dead! Dwóch dead! Dwóch dead! Porobieni!
Jak ty znajdujesz tu ludzi? Przecież tu nikogo nie było przed chwilą. Mój!
Ty chamie.
Zabity? Mój!
Nie!
No i mamy remis!
No to jest po prostu chamstwo.
<laughs> Raz już dostałeś śmietaną, czas na drugi raz.
Słyszę strzały. Do lamy, dwie lamy.
Lama! A nawet trzy.
Wjechałem w niego.
Bum!
Nie!
Boom headshot!
Nice!
Naprawdę on miał zero. Co tu się dzieje?
Bo oni lamy dwie mieli naraz.
No to cztery lamy tam były, bo to też jakieś lamusy, nie?
<laughs>
That I would now.
A!
Ty, kolejni jadą.
So good, I got you. I feel nice. That sugar and spice. I feel
Nie! On mnie nie umie dobić nawet! To jest jakieś gówno, a nie człowiek!
O, co ja robię? Mam wallhacka chyba!
so nice, so nice.
Boom! Wallhack! Mogę się bić w krzakach.
Podnieś, błagam! Podnieś mnie!
Co? Dobra, i tak cię porobię. Easy.
When I hold you in my arms, I know that I can do no wrong.
Bum!
When I hold you in my arms, love won't do me no
Bum! Elo!
Widzowie, to moja szansa!
Znaj łaskę pana!
Dzięki, raz w życiu się zachowałeś jak normalny mężczyzna, a nie jak piz.
No w sumie walić pis, nie? <laughs> Uuu, co ja daję?
Nie!
No ty znowu padłeś jak bot, chłopie.
No bo w plecy mi bili, ja już specjalnie wbiłem na hamma.
Co tu się dzieje?
Nie! Podnieś i tak masz przewagę.
Ale ładnie musisz poprosić.
Proszę, proszę, proszę.
<laughs> Co za lamus.
Leży! Ile masz?
No 9.
A ja 7, tylko 2 do nadrobienia. Nie! No to jest scam, widzowie, ja go biłem do zera.
Ja z <laughs> jednym strzałem zabiłem dwóch, ci dobiłem.
Nie wierzę, dwóch obiłem do zera i on se wbija, to nie ma sensu, widzowie.
Mój!
Po jednym, nie wierzę w to.
<laughs> Drugi raz śmietana na ryj.
No nie wierzę w tą grę!
Ty nie umiesz grać, człowieku! Ile razy ja muszę cię podnosić?
Dobra, wygrałeś, jestem w dupie znowu.
Ale zabij se chociaż ostatniego, bo to ostatni został, co? Żartowałem, mój!
No dobra, walić tą grę, walić Rafaelloxa! W dupie to już mam. Dobra, widzowie, żegnam się z wami. O, teraz już to mam wszystko w dupie.
Dwie rundy dla Razera. Pamiętajcie, żeby wpisać kodzik zjednoczeni, bo nie sprzęt gra, a tak naprawdę kodzik najwięcej tutaj pomaga.
Trzymajcie się, elo.